Siemanko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mandzio, kto by inny byłby na tym kanale, a dzisiaj będę grał sobie w minigierkę Dragon Escape, zatem zapraszam was wszystkich do oglądania, mam nadzieję, że wam się spodoba. Zatem Dragon Escape jest to minigierka, która polega na tym, że uciekamy przed smokiem Douglasem. Musimy przejść parkura do samego końca, do tego momentu i pierwsza osoba, która oczywiście przejdzie, to wygrywa, ale tak naprawdę wygrywa osoba, która po prostu nie zostanie zjedzona przez smoka po drodze, czy też po prostu nie spadnie, ponieważ smok, musicie wiedzieć, że on cały czas, oh fuck, cały czas leci i rozwala za nami będące klocki. Zatem tutaj musimy się spieszyć, żeby szybko przechodzić tego parkura, żeby nas nie zeżarł po prostu Douglas. Słuchajcie, oglądałem sobie filmiki od Deltiego, który chyba w ogóle oho, fajny nodus, kolego, fajny, bardzo fajny nodus, ale dobra, pominę to, że który chyba jako jeden z pierwszych w ogóle z osób nagrywających Minecrafta, nie tylko w Polsce, tylko ogólnie, nagrał tą minigierkę, zatem naprawdę Delti tutaj propsy, że tak szybko to złapałeś, bo minigierka z tego co wygląda jest naprawdę fajna, że można długo w nią grać. Tutaj widzę, że pewnie jakiś mój widz, bo tego tak stanął przy kucną, pozdrowienie dla ciebie. No i słuchajcie, w tym filmiku ja chciałbym poruszyć parę takich spraw czysto technicznych, czysto takich normalnych. Słuchajcie, ja sobie skaczę tutaj, nie jestem pro elo parkurowcem, ale myślę, że całkiem, całkiem, całkiem jakoś tutaj potrafię poskakać i tak dalej. Szczególnie, że to jest pierwszy raz mój na tej mapie, zatem wydaje mi się, że raczej tak tragicznie będzie. Chociaż skoro oglądałem filmik Deltiego, to w zasadzie się liczy, to ja bym już to raz sobie przechodził, zatem to nie ma co się za bardzo ekscytować i Douglas tutaj sunie po mnie, o! Chyba mnie Douglas zeżre dzisiaj na kolację. Ta, Douglas mnie zeżre w tej rundzie. O, i nic nie powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Mam trzecie miejsce, okej. Nikt tutaj, każdy się zablokował. Dobra, słuchajcie, ta rundka była szybka. Myślę, że w następnej będzie lepiej. W następnej musimy wygrać. Zaraz poruszę temacik, który chcę poruszyć, ponieważ w tym filmiku chcę o trzech, czterech sprawach powiedzieć. Zatem posłuchajcie mnie uważnie. Mam nadzieję, że wysłuchacie mnie do końca. Chyba że już was przeraziło, to Mandzio będzie sam, nie będzie śmiesznie. <laughs> Ja już opuszczam ten filmik. No dobra, słuchajcie, ja czekam, aż to się rozpocznie, utnę te 50 sekund oczekiwania i za sekundę się widzimy w kolejnej potyczce z Douglasem. Być może teraz mi się uda wygrać. Okej, myślę, że już mogę zacząć do was nawijać, ludziska. Słuchajcie, kolejna rundka, kolejna potyczka z Douglasem. No tutaj jeszcze on czeka już, żeby nas zeżreć. Słuchajcie, zatem pierwszą sprawą jest YouTube. Jak wiecie, nasz kochany YouTube, który działa lepiej na wersję mobilną niż PC-ty, tak, to jest prawda. Znowu coś spieprzył. Nie było widać za bardzo osób, nowych filmów waszych ulubionych tutaj twórców. I między innymi oczywiście moje się też nie wyświetlały. Nie wiem, to u niektórych był ten błąd. U mnie się na przykład tego, jak wstawiłem filmik Wczoraj, a to się filmik wam nie pokazał, to znaczy pokazał się części osób, ale częściej się oczywiście nie pokazał. A na przykład wiecie, ja sobie subskrybuję z drugiego konta mój kanał, żeby sprawdzać, czy wszystko działa i tak dalej. To właśnie tam zauważyłem, że to troszeczkę coś jest nie tak. I w ten sposób, że to zauważyłem, że to również się u mnie troszeczkę popsuło, dlatego w opisie wam ja zamieszczę link, po prostu zwykły link do tego filmu, co nagraliśmy z Pingwinem. Myślę, że to jest warto uwagi, ponieważ rzeczywiście to nam stosunkowo fajnie wyszło i myślę, że będziecie raczej zainteresowani. To jest pierwsza sprawa. A druga jest taka, że bardzo chciałem do was, no właśnie, do osób, które tutaj rysują i tak dalej, które mają ten talent plastyczny i tak dalej, żebyście się nie bali do mnie wysyłać fanartu, ponieważ znam parę osób, które rzeczywiście ładnie rysują. Teraz macie przykład tego fanarta od Kas chociażby, która narysowała tutaj wzorek mi co prawda na koszulkę. Fuck, zostałem tylko ja, ale dobra, wygrałem tą rundę, to jest dobre. To jest dobre, ale <laughs> tego, nie udało mi się przed nim uciec. Najważniejsze chyba, że wygrałem. Ale dobra, dokończę wątek, która narysowała dla mnie właśnie taki fajny wzorek do Blow vs Mandzio, który wam powinien się wyświetlić na ekranie właśnie teraz. O, teraz powiedzmy. Najważniejsze, że wygrałem, jestem najlepszy. I słuchajcie, fajnie byłoby, jeżeli potraficie rysować, żebyście wysłali na mojego maila xmandzio@gmail.com, będzie w opisie, do opisu sobie zajrzyjcie, jakiegoś fanarta, którego macie na przykład z jakiejś waszej ulubionej serii, którą robię, to wtedy bym wstawił go na sam początek po prostu filmiku i tak dalej, przy przywitaniu i tak dalej. Kiedyś tak robiłem z kwadratową masakrą i myślę, że to byłoby całkiem fajne. Okej, jest jeszcze jedna sprawa, zaraz ją omówię, jak tylko wystartujemy, zatem widzimy się za 50 sekund. Okej, zaczynamy ostatnią rundę. Ostatnią, tak, myślę, że to będzie ostatnia, chyba że przedostatnią. Zobaczymy, jak to wyjdzie, słuchajcie. To minigierka to jest taka na jeden raz, taka akurat na jeden odcinek, więcej już jej nie będę męczył, ponieważ ona się stosunkowo chyba... Znudziłabym wam się, żeby takiego oglądać, nie wiem, przez parę odcinków, dlatego myślę, że raz sobie nagramy parę... O fuck, naprawdę aż tak źle? Aż tak źle? Nie, nie, nie wierzę po prostu. Nie wierzę w siebie, ale mam teraz trudno. Ale sobie przewaliłem ten start, słuchajcie. Ale sobie ten start przewaliłem. To jest niesamowite po prostu, ale widzę, że nadganiam grupę Mandzio do boju. Słuchajcie, ostatnią sprawą jest to, że jak wiecie, ja mam tego <laughs> mojego skina tej krówki, czy tam byka, czy jak chcecie, to interpretujcie. Naprawdę, ja zrobiłem ten skin na zasadzie, ej, zróbcie mi jakiś fajny skin, bo ja tego nie mam żadnego pomysłu, co mogę mieć na skinie. No i mi, kurde, Asper chyba zrobił krówkę na samym początku była w garniturze, później przerobiliśmy to na kurtkę skórzaną, taka mała autoironia. I słuchajcie, jeżeli macie jakiś fajny pomysł, żeby zrobić jakiegoś nowego skina czy coś, jakoś go zrobić fajnie, no to słuchajcie, też ślijcie mi na tego maila, tylko proszę, żebyście mi wstawili albo jakiś podgląd, jak to wygląda w grze, albo cokolwiek, ponieważ w sytuacji, kiedy ja nie wiem, jak to wygląda w grze, to szczerze mówiąc, ja powiem szczerze, jestem człowiekiem bardzo leniwym, który was o coś prosi, po czym samemu mu się nie chce nic zrobić w związku z tym. Tak troszeczkę to jest takie nieodpowiedzialne, no można tak powiedzieć. O fuck, nie, Douglas mnie już złapie. Nie mam mowy, żeby mi się to udało. I czyżbym wygrał? Oh, yeah! Udało. What the fuck? Ja tutaj jestem? <laughs> Nie, Great Tracer tutaj się zablokował. Dobra, Douglas mnie złapał, ale miałem straszne opóźnienie. Dlatego byłoby super, gdybyście po prostu wstawili mi jakiś linczek do tego, do jakiegoś skin, Boże, skin dev, nie, to było Mineshoes czy coś, żeby sobie zobaczyć ten skin wtedy to będzie naprawdę super. I oczywiście tego twórcy skina się odwdzięczę, tam wrzucę jego kanał w opis czy cokolwiek. To nie ma absolutnie dla mnie żadnego problemu. I słuchajcie, kurde, mamy tak około 8 minut nagrania, 9 myślę, teraz zgaduję. Strzelę sobie ostatnią rundkę, postaram się teraz zrobić perfect runa takiego, będę bardziej się skupię nie, właśnie nie na gadaniu i tak dalej do was, tak jak teraz, tylko właśnie się bardziej skupię na parkurze, zobaczymy, jak to wyjdzie. A i to byłoby na tyle, ziomeczki, zatem poczekajcie parę sekund. Okej, rozpoczynamy ostatnią rundkę. Teraz myślę, że będzie lepiej. Słuchajcie, jest taka funkcja, podwójny skok. Nie mam bladego pojęcia, jak tego użyć. Kurde, powinienem się z tym zapoznać przed nagraniem, co nie? Kurde, to będzie taki nieprzygotowany i tak dalej. No ale trudno. <coughs> Nie mam bladego pojęcia, jak to użyć. Uznajmy, że to jest dla słabeuszy. My jesteśmy słabeuszami. Ja gram we wszystkie gry. Jeżeli mam ochotę sobie pograć w jakąkolwiek grę, a to się rzadko zdarza. Ja szczerze mówiąc, jedyna gra, jaką ostatnio gram, tak żeby sobie pograć po prostu bez nagrywania, to jest Trouble in Terrorist Town, czyli Garry's Mod. Z Garry's Moda być może niedługo będą materiały, taki spoiler, nic nie mówię. Ale tak. To ja zawsze włączam sobie tryb hard. Ustalmy, że po prostu granie bez skoku to jest tryb hard, żeby nie było za prosto. To nie jest tak, że ja nie umiem użyć tego podwójnego skoku, czy cokolwiek w tym rodzaju. Absolutnie nie. Ja po prostu nie chcę oszukiwać. Dobra, pisaliście mi, słuchajcie, że można sobie zrobić... Czy ja o tym nie mówiłem? Jak mówiłem, to kurna mnie ochrzańcie w komentarzach, ale tak porządnie, tak Mandzio, ty kurde, mówiłeś o tym. Na drugi raz, jeżeli mógłbyś, to się zastanów, zanim coś powiesz. Ale dobra, że mówiliście mi, że jeżeli sobie zrobię 3 proste tutoriale, to wtedy będę miał bardzo dużo gemsów na tym serwerze, ale szczerze wam mówiąc, nie chce mi się za bardzo tego robić, wybaczcie, to znaczy jak mi się będzie chciało, to zrobię, to wtedy będę miał dodatkowe klasy. Kurde, tak strasznie mi się wydaje, że ja to mówiłem, a tak z drugiej strony wydaje mi się, że tego nie mówiłem. Ale dobra. O fuck, przeszedłem wreszcie lód, jest. A co jest jeszcze jakąś sprawą, którą chciałbym poruszyć, zatem... Będę się starał, słuchajcie, trochę... O fuck, jak to zrobić? Jak to zrobić? Jak to zrobić? Gdzie ja mam skoczyć? Ja nie wiem, gdzie mam skoczyć, o fuck. O! Nie wiedziałem, gdzie skoczyć, ale dobra, wygrałem to. Trudno. Słuchajcie, ostatnią sprawą jest to, że postaram się trochę bardziej zorganizować z tym wszystkim i tak dalej. Obecnie trochę jest mi ciężko.
Chodzi mi o nagrywanie i tak dalej, bo wiem, że tego materiału i tak się częściej pojawiają niż wakacje. Wakacje to było tak, że pół film na tydzień albo na 2 tygodnie czasem. Postaram się wrzucać co te 2-3 dni. To chciałem wam powiedzieć po raz milionowy raz z rzędu. Nie wiem, czy mi się to uda. No, coś się wymyśli, słuchajcie. No i tyle, bo słuchajcie, bo na przykład taki Remek, on jest świetnie zorganizowany. Nie dość, że codziennie ogarnia YouTube'a, te live'y robi, to ma na wszystko czas i tak dalej. Tylko ja z nim nie mogę nic nagrać, bo zawsze jak piszę, to jest zajęty, ale dobra. A, dobra, słuchajcie. To chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Taki luźny odcinek pogadankowy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało i chcecie czasem taki odcinek również solo, żebym tylko porozmawiał z wami, zarzućcie lajka pod filmem standardowo. No i napiszcie komentarz tam, nie wiem, odnośnie tych fanartów i tak dalej, to raczej komentarze nie, czy wam się ten tryb podobał, czy chcecie właśnie takie minigierki, czas, takie jedno, tak, że tak powiem, jednoodcinkowe, a nie takie, które się powtarza po parę odcinków. No i to byłoby na tyle, zatem do zobaczenia, do usłyszenia, komentowałem ja dla was, cześć i tutaj też widzowie się żegnają, papa, hej.